Patryk Wolski, pomysłodawca kalendarza Dżentelmeni, ze mną przepiękna Magda Mołek.
Dzień dobry, nie jestem pomysłodawczynią swojej urody. <laughs>
Rodzice, tak, to prawda.
To prawda.
Czy często pani pomaga?
Hmm, no pewnie należałoby częściej, no ale robię co mogę. <laughs>
To znaczy? <laughs>
No dobra, chcesz mnie tutaj postawić pod ścianą i zapytać, czy pomagam w takich sytuacjach okazyjnych, jaką na przykład jest kalendarz Dżentelmeni, tak? Faktycznie, no, Oliwier Janiak popełnił pewien błąd, ponieważ zaprosił mnie po raz pierwszy do tego kalendarza, ale y, jako zaszczyt poczytuję sobie to, że od początku, odkąd wymyśliliście kalendarz, no bo to ty i twoje serce, a potem Oliwier to wszystko spiął, zorganizował, na pewno przy twojej dużej pomocy. Ale ujrzało to wreszcie y, światło dzienne, to od tamtego momentu wspieram to jak mogę, no choćby w programie Dzień Dobry T V N. To może na koniec wypadałoby podziękować właśnie organizatorom, bo przecież oni bardzo dużo robią w tym kierunku, żeby Państwo mogli się potem cieszyć takim kalendarzem Dżentelmeni. Zatem Patryk, z całego serca w imieniu wszystkich tych, którzy już nie chodzą bosą stopą, dziękuję.
You insisted that I stay to have another beer, 'cause then I won't be tired. Oh, for heaven's sake.